Na ulicy ruch szalony, rosną mury z każdej strony, a na
Wraz z ideologią i systemem społecznym Wielki Brat przyniósł do Polski pewne wzory kultury, w tym architektoniczne. Styl, w którym są wykonane liczne budynki powojennej Warszawy, jest nazywany socrealizmem. W Rosji jest znany jako neoklasycyzm albo ampir stalinowski. Wtedy symboliczne znaczenie owej architektury było oczywiste, co więcej, sama władza uważała tę cechę za niezbędną. Jednak w czasach dzisiejszych o tym coraz rzadziej się wspomina. Prawdziwą meką dla hipsterów stał się Plac Zbawiciela, część marszałkowskiej dzielnicy mieszkaniowej zbudowanej na początku lat pięćdziesiątych.
Reflektor świeci jak w teatrze, to robotnicy dniem i nocą.
Ja lubię tu przebywać, jest bardzo fajna atmosfera wieczorowa, kiedy jest wieczór, jest dość dużo osób, miły klimat, dużo otwartych lokali, jest tak młodzieżowo, więc, więc tak, zdecydowanie tak. Na pewno dawno temu, bo ja dopiero od dwóch lat tutaj przebywam, więc nie wiem. Nie wiem, siedem lat temu powstała Charlotte, a tak to dalej to nie wiem nic.
Mhm.
Na pewno przed wojną chyba.
Przed wojną, tak?
Tak mi się wydaje, że przed wojną.
Mhm.
No właśnie nie wiem, też mnie to zawsze zastanawiało, czemu akurat Zbawiciel. Ehm, może przez tęczę, która była tutaj i ją usunęli. Znak y, homo. Ehm, no może dlatego.
Na placu Zbawiciela, Zbawiciela w Warszawie są takie fajne knajpy. I ja też strasznie chciałbym być fajny.
Rzecz jasna, ci, którzy mniej więcej znają się na historii, wiedzą o tym, jakie funkcje pełniły te monumentalne dekorowane budynki. Dotychczas w Polsce toczy się dyskusja o to, czy warto zburzyć radziecki drapacz chmur.
Ja nigdy nie zadawałam sobie pytania, czy pałacu można nie lubić, bo on był zawsze, jestem z Warszawy i jak się gdzieś zgubiłam jako mała dziewczynka, to patrzyłam, gdzie jest pałac i wiedziałam, gdzie jest centrum, jak odnaleźć drogę.
Zdarzyła mi się taka smutna historia na lekcji plastyki, kiedy poproszono nas o narysowanie symbolu Warszawy, a ja nie jestem przesadnie zdolna plastycznie, więc narysowałam pałac, bo to było łatwe, no i to była moja pierwsza porażka w szkole. Nie pamiętam już, czy skończyło się jedynką, czy uwagą do rodziców, ale pamiętam, że rodzice mnie wtedy bronili, bo w pałacu zawsze dużo się fajnych rzeczy działo i pałac młodzieży, i basen, i teatry dziecięce, do których chodziłam, no i z dzisiejszej perspektywy też kluby i kawiarnie, które lubię, ale mam też pośród swoich znajomych takie osoby, które niekoniecznie lubią pałac. Oczywiście trzeba mieć tego świadomość, że powstał też na gruzach różnych kamienic, które ocalały i mogłyby dalej działać, ale to są dla mnie dwie różne rzeczy. To chyba Leopold Tyrmand napisał, że to jest wielka blizna na ciele Warszawy. Trochę jest, a trochę to jest blizna, która już się zagoiła.
Mhm.
I wydaje mi się, że tak o tym należy myśleć dzisiaj. Wiem, że był prezentem i był kontrowersyjnym prezentem w czasach, w których warszawiacy chętniej dostaliby linię tramwajową. Natomiast ja staram się to oddzielać. Oczywiście trudno jest to oddzielać, kiedy się czyta literaturę współczesną. No nie wiem, na przykład Tadeusza Konwickiego, który nie znosi tego pałacu i ma jakieś kompleksy na jego tle, a z drugiej strony ma mieszkanie z widokiem na pałac. I dopiero na stare lata przyznaje się, że go lubi. Mnie ten system nie doświadczył. No ja się urodziłam w latach osiemdziesiątych, więc nie miałam już takich bezpośrednich doświadczeń. A też wydaje mi się, że dużo zależy od narracji w domu rodzinnym. U mnie w domu rodzinnym po prostu nie było tej historii negatywnej. Pałac był, pełni dużo funkcji, jest użyteczny, jest trochę brzydki i to chyba Broniewski mówił, że to jest sen pijanego cukiernika, a z drugiej strony jest taki warszawski, mimo że nie do końca oryginalnie jest.
Na ścianach socrealistycznych budynków znajdują się liczne mozaiki i płaskorzeźby. Dla ówczesnych ludzi ich przesłanie było dość oczywiste, ale w jaki sposób odczyta je młode pokolenie?
Więc jeżeli ci wszyscy robotnicy, którzy uczestniczą w negocjacjach, mają możliwość ingerowania w plany, ingerowania w budowę, to znaczy, że to są osoby wysoko postawione. Na pewno są inżynierzy. Ewentualnie mogą to być osoby jakoś wysoko postawione w strukturach państwowych, związane z polityką, ministrzy na przykład. Teraz zdecydowanie przypomina to mi motywy greckie.
Ale to chyba dlatego, że nie znam wielu rzeźb innych niż greckie. Ewentualnie, nie wiem, jakieś włoskie. Więc moje skojarzenia są właśnie blisko tego. Bardziej bym się zastanowił nad patronką pracy po prostu. Cholera, oni się nazywali wywiadowcami, e, kurie, właśnie, kurierzy tatrzańscy. To byli tacy w Tatrach, właśnie po polskiej stronie gór, to byli, to był taki e, ruch podziemny, e, gdzie werbowano właśnie górali, którzy utworzyli, można powiedzieć, e, dość mocny ruch oporu na tamtych terenach, tylko oni za bardzo nie zajmowali się walką, zajmowali się korespondencją właśnie między Słowacją a Polską. I tam było mnóstwo takich nieprawdopodobnych historii, gdy, wiesz, jak są takie wyciągi narciarskie, jednego gonili esesmani, a on już był na takiej bardzo dużym, dużej wysokości, wjeżdżał na Kasprowy Wierch akurat, bo właściwie wjeżdżał na szczyt góry, po prostu odpiął się z tego, żeby, uciął, usio, żeby uciec i z tej ogromnej wysokości spadał na tych nartach i udało mu się zjechać. To znaczy, w pierwszej kolejności mi się to właśnie z tym skojarzyło.